Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem ze Stalą Rzeszów w trzydziestej drugiej kolejce Betclic pierwszej Ligi. Z nami trener Mariusz Pawlak. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry Państwu.
I poproszę o kilka słów przed nadchodzącym spotkaniem.
Końcówka ligi, to wiemy, robi się ona coraz bardziej atrak- atrakcyjniejsza, ale też trudniejsza, bo wiemy, że zgubienie punktów w kolejnych spotkaniach, no, można, można wiele stracić. My już wiemy, co, co parę dni temu zrobiliśmy, że teraz najlepszą, najlepszą drogą jest oczywiście zdobywanie jak najwięcej, jak najwięcej punktów, żeby znaleźć się w tej pierwszej szóstce. Nie będzie to łatwa droga, ale mam nadzieję, że wyciągnęliśmy wnioski z ostatnich naszych poczynań, bo na pewno fragmenty, to co mówiłem, nie były, nie były dobre. Natomiast no, gramy z przeciwnikiem, który może troszeczkę inaczej zagrać, ze względu na to, że ich młodzieżowcy w ostatnich meczach mieli i kontuzje, ale są i też kartki. Także w zastępstwie mogą wejść seniorzy, czyli ta Stal Rzeszów może być zupełnie inna. Jesteśmy oczywiście przygotowani na jakby te warianty i tak naprawdę skupiamy się już tylko na, tylko na sobie. Może nie wszyscy są zawodnicy do dyspozycji, ale ci, co są zdrowi, myślę, że już mówię, przetrawiliśmy tą, tą porażkę ze Stalową Wolą i, i pojedziemy pewnie do Rzeszowa, mówię, w pełni przygotowani po, po jutrzejszym treningu. E, pewni siebie, ale też mówię, yy, no, musimy jechać dobrym planem, być gotowi na to, co, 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 co na pewno Stal po ostatnich też ich wynikach no, będzie chciała się zaprezentować, będzie chciała to spotkanie na pewno e, rozegrać e, skuteczniej. E, dlatego trudny mecz, ale mówię, na pewno dla nas, dla nas bardzo ważny z punktu takiego, że chcielibyśmy wrócić do, po trzech meczach do, do takiej serii zwycięstw. Także dziękuję.
Dziękujemy, trenerze. I teraz przejdziemy do pytań, które otrzymaliśmy w naszych mediach społecznościowych. No i pierwsze pytanie mm, dotyczy balansu między własną filozofią gry a dostosowaniem się do konkretnego rywala. Czy trener potrafi odnaleźć taki balans?
Balans. E, czy to jest balans, to ciężko powiedzieć, natomiast pracujemy nad, mówię, nad swoim modelem, nad swoimi zachowaniami, nad powtarzalnością, to co, to co dziś też wcześniej e, mówiłem. E, trzeba znaleźć oczywiście, bo nie można tylko zajmować się sobą albo, albo przeciwnikiem. Także jeśli chodzi tutaj o jakby to zrozumienie słowa balans, nie będę tutaj teraz zmieniał na, na procenty, ile w tych procentach robimy, tylko, tylko oczywiście jest też czas na, na przeciwnika.
Ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, skupiamy się na, na sobie, na tych rzeczach, które mają nam pomóc, na tych rzeczach, które mają rozwijać naszych zawodników. Bo mówię, uważam, że nasz zespół jest najważniejszy, piłkarze są najważniejsi. I myślę, że jest, że tutaj jakimś, mówię, balansem, balansowaniem, czy z innym, jakby, jakby to nazwać, myślę, że mamy to wszystko ułożone i chyba nie trzeba nic w naszej jakby strukturze pracy zmieniać albo coś na, na inne rzeczy bardziej zwracać uwagę. Także, także uważam, że jesteśmy gotowi do najbliższego spotkania, jeśli chodzi o tutaj te pytanie, bo myślę, że, że chyba w tym bardziej kierunku idziemy. To mam nadzieję, że tutaj, mówię, żadnych jakichś większych, większych niespodzianek ze strony przeciwnika nie będzie. To jakby w naszych głowach, w naszych nogach i w naszych działaniach, w naszych lepszych reakcjach, zwłaszcza po stracie piłki. Także tutaj widzę, widzę tutaj, jeśli chodzi o najbliższy, najbliższy mecz.
Trenerze, mamy pytanie również o Ilkaja Durmusza, a mianowicie jak wygląda jego sytuacja zdrowotna, no i czy jest do dyspozycji trenera na sobotni mecz w Rzeszowie.
Ilkay zaczął z nami trenować, natomiast jutro będą decyzje, czy wsiądzie do autokaru z nami, czy, czy po prostu będzie przygotowywany na następny mecz z L K S-em. Natomiast najważniejsze, że nie ma śladu już po kontuzji i czekamy na jego powrót, bo to nie ma, nie ma co tutaj ukrywać, że, że jako, jako, jako mówię tutaj zawodnik, ta osoba, która tutaj bardzo dużo grała, jest nam potrzebna. Także liczymy na to, że, że szybko wróci, a kiedy to będzie, to musimy jeszcze się wstrzymać z tą taką pełną odpowiedzią.
Mamy również pytanie odnoszące się do ostatniego meczu ze Stalą Stalowa Wola. No i czy po analizach, a także rozmowach z drużyną wiadomo trenerze, co stało się z formacją defensywną przy straconych golach?
Bramki straciliśmy już po stracie piłki, czyli już na, na, tak naprawdę na połowie przeciwnika. Źle zabezpieczaliśmy atak. To był główny, główny powód. Nie mieliśmy z tym problemu wcześniej, bo jeśli byśmy mieli, no to pewnie byśmy wracali z Niecieczy i z Legnicy z bagażem bramek straconych. Natomiast robiliśmy to dobrze, byliśmy krótko w dystansie z przeciwnikiem. Co zaważyło, to jest moment, moment po prostu podjęcia dobrej decyzji, szybszej decyzji. Tu analizy, znaczy rozmowy oczywiście z zespołem, ale analizy przede wszystkim formacyjne i indywidualne, mam nadzieję, że da, dadzą taki już efekt, że w Rzeszowie tego już tak dużo nie będzie, to co, to co mówię, bo mówię, oczywiście fazy końcowe w polu karnym naszym e, nie można liczyć, tylko mówię na, na, na troszeczkę szczęścia, na, na przypadek, bo tam mo- można powiedzieć, że troszeczkę przypadków w tym wszystko było, no ale przypadek jest właśnie w sporcie, że albo jesteś zwycięzcą, albo ten mecz przegrywasz. E, nam, nam niestety nie udało się to w pewnych e, momentach zapobiec.
Ale wyciągnęliśmy, mam nadzieję, wyciągnęliśmy dużo z tego spotkania na przyszłość i mam nadzieję, że takie sytuacje, wolę tracić bramki faktycznie z przeciwnikiem, który wykorzysta nasze podstawowe ustawienia, podstawowe jakby takie, można powiedzieć, błędy. A tutaj tak naprawdę jak sami widzieliśmy, że, że, że mało spotykane w naszych działaniach, no ale tak jak podkreślałem, jesteśmy też ludźmi, te błędy popełniamy i pewnie będziemy popełniać, natomiast chciałbym, żeby one były z mniejszym skutkiem, jeśli chodzi o stratę bramek i punktów.
E, trenerze, w sobotnie popołudnie nie będzie mógł trener skorzystać z Bartłomieja Poczobuta, który będzie odbywał karę zawieszenia za ósmą żółtą kartkę. No i czy to jest e, duży problem dla trenera, czy może udało się już znaleźć zastępstwo?
Yy, to znaczy tak, jak powiem, wiadomo, że rywalizacja jest ważna, bo wiemy, że Bartek gra wszystkie, wszystkie mecze tak naprawdę na tej pozycji. Były warianty próbowane oczywiście też z innymi zawodnikami w okresie przygotowawczym, czy nawet teraz startowym, kiedy czy mieliśmy treningi, czy graliśmy sparring tutaj z Widzewem. Natomiast jest oczywiście, jest gotowy zawodnik, jeden czy drugi, natomiast mówię, no tutaj oczywiście o personaliach nie będę mówił. Nie jest to jakby oczywiście z jednej strony tajemnica, z drugiej strony nie zmieniamy jakby tutaj naszego modelu gry i do tego musi być ktoś gotowy, przygotowywany. Natomiast pewnie też chcieliśmy, tak jak powiedziałem na początku, zrobić dużą jakąś rywalizację w zespole. Nie było takiego zawodnika na rynku, jak był, no to, no to wiadomo, że do nas nie doszedł. Ale uważam, że ta osoba, która zagra na tej, na tej pozycji, uważam, że jest w stanie zastąpić Bartka. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że każdy jest, każdy ma troszeczkę inne, inne parametry, inne, inne działania, inne podjęcie decyzji, ale pracujemy już dosyć z sobą długo, także myślę, że nie powinno to nam dać jakiegoś większego problemu.
E, dziękujemy trenerze za e, udzielane odpowiedzi. Dziękujemy także Państwu za zadawane pytania, a także za dzisiejszą konferencję. Przypomnę tylko, że już w sobotę za dwa dni, dziesiątego maja o czternastej trzydzieści zagramy w Rzeszowie ze Stalą. Na, na transmisję tego spotkania zapraszamy do naszego Czarna Koszula Sports Bar. Do zobaczenia.